Cześć dziewczyny, przychodzę dzisiaj do Was z produktem, który mi osobiście bardzo pomógł. Jest to set Go Slim Pro, który pomaga nam w utrzymaniu prawidłowej wagi. I tak właśnie było ze mną. Ja pomiędzy posiłkami gdzieś tam zawsze chciałam sobie coś podjeść, czy to słodycze, czy to jakieś drobne przekąski, a właśnie Go Slim Pro hamuje nam łaknienie dzięki zawartości inuliny i tamaryndowca. Nie mamy uczucia głodu, które pomiędzy posiłkami nam właśnie powoduje to, że podjadamy. A dodatkowo zawartość imbiru pomaga nam wzmocnić naszą odporność organizmu. W takich czasach właśnie, gdzie jest zima, jesień, nasza odporność spada, a imbir pomoże nam właśnie utrzymać się w zdrowiu. Natomiast mięta wspomaga perystaltykę jelit, również seler bardzo nam pomaga, działa moczopędnie, dzięki czemu oczyszczamy nasz organizm z toksyn. Ale pewnie zastanawiacie się, jak tego używać. I właśnie liquid stosujemy w 50 ml dziennie, przed na przykład śniadaniem, ale możemy też to podzielić na dwie dawki, jedna przed śniadaniem, czyli 25 ml, a druga przed obiadem, również 25 ml. Natomiast tabletki stosujemy w 3 sztukach przed śniadaniem i 3 sztuki przed obiadem. I to jest wystarczająca dawka dzienna.